Hej, cześć, ja jestem Hubson, no i witam was ponownie w kolejnym odcinku, tym razem nie z serii GTA, przykładowo z fabuły, nie z pogromców, nie z czegokolwiek innego, co jest związane z GTA, lecz w Need for Speed Underground 2. Moi drodzy, ostatnimi czasy wgrałem sobie do mojego Undergrounda dwójeczki moda. Mod się nazywa, coś tam widziałem, High Vision, ogólnie jak się wychodzi do menu i tak dalej, czy tam jest wczytywanie do jakiegoś wyścigu, czy innego czegoś tam. Ale tak to jest to Redux 2019. Chyba tak, chyba się nie mylę. W każdym razie jak to wszystko zobaczyłem gdzieś tam na YouTubie, jak to wygląda, to no postanowiłem, że muszę to zainstalować, ponieważ jakiś czas temu też zainstalowałem sobie Reduxa, tylko że nie 2019, tylko jakiegoś tam innego do Undergrounda 1 i też było świetnie, świetnie mi się w tą grę wtedy zaczęło grać. Kilka właśnie minut w niej spędziłem, może nawet kilka godzin. No i to było dla mnie coś takiego, co muszę zrobić. W sensie muszę wgrać Reduxa, jak tylko go zauważyłem, do tego Need for Speeda i koniecznie go przetestować. Lecimy sobie na Street Crossa, zobaczymy, jak wygląda arena właśnie podczas tego wyścigu. Ogólnie polecimy sobie także na drift, polecimy sobie także na jakiś sprint przez miasto, żeby zobaczyć ogólnie właśnie inne części miasta, żeby przy okazji się pościgać. No i zobaczymy, jak te areny właśnie w tym modzie się prezentują. No powiem wam szczerze, że jak na razie robi to na mnie dość duże wrażenie. Ogólnie oponenci jadą bardzo dobrze, ponieważ jest to poziom chyba nawet hard, tak mi się kojarzy. Aczkolwiek może i medium, no nawet jeśli medium, to jadą bardzo dobrze i już widzę, że będę miał problem z nimi wygrać. I jeszcze tak na chwilkę powracając do samej areny. Sama arena, no okej, tutaj może też tego moda tak nie jesteśmy w stanie do końca ocenić, ponieważ no nie widać tutaj zbyt dużo. Ja osobiście zwracam mega uwagę na aspekt, jakim jest miasto w tle i powiem wam, że no robi to robotę. Ja osobiście też, w sensie u mnie na monitorze wygląda to zupełnie inaczej niż u was, w sensie na YouTubie, ponieważ macie, tak jak już wielokrotnie powtarzałem na odcinkach z GTA San Andreas, macie dużo niższy bitrate, co sprawia właśnie, oh shit, co sprawia właśnie to, że wy ten obraz no macie gorszy po prostu, nie? No a z kolei ja, mając ten bitrate dużo, dużo wyższy, naprawdę no to, co jest w tle, no wow, wygląda bardzo dobrze i naprawdę taki buduje klimat, nie? Te kolory są takie bardziej jaskrawe, ale nie są też przesadzone, bo często jest na przykład, jeżeli chodzi o mody ENB w GTA, coś takiego, że te mody są strasznie przegięte, to wszystko jest takie mega jasne. Zobaczcie, że jadę ostatni, nie mogę ich dogonić w ogóle. Chyba ogólnie skończę na ostatniej pozycji, niestety. No właśnie, tak jak te mody w GTA, jeszcze tak powracając do tematu, no nie da się na to patrzeć, tak? Wszystko jest takie mega jaskrawe, no po prostu aż zbyt zbyt no jasne najzwyczajniej i źle to wygląda, a tutaj ten kontrast i ta jasność jest tak dobrana, że robi to tylko i wyłącznie, przynajmniej moim zdaniem, pozytywne wrażenie. No i moi drodzy, chyba widać, że w Undergrounda 2 nie grałem bardzo długo, bo ukończyłem ostatni, ale nie boli mnie to, ponieważ nie chodzi tu o to, żeby wszystko wygrywać, tylko chodzi o to, żeby zobaczyć, jak ten mod wygląda. Teraz skoczymy sobie może na jakiegoś sprinta, nawet z tego co widzę, o tak się mapkę włączało, nawet z tego co widzę jakiegoś tutaj sprinta mamy i to nawet nie jednego, bo trzy. Te są bliżej i do tych sobie skoczymy, zresztą te sprinty górskie, no nie będę oszukiwał, tak? Tam trzeba mieć jakieś umiejętności. A ja, nie grając w NFS-y tak długo, no tych umiejętności nie mam. Ogólnie nigdy zbytnio nie miałem, a tym bardziej teraz po tak długiej przerwie. Ej, ale to wszystko wraca, tak? Wracają wspomnienia. Jeszcze, no naprawdę uwierzcie mi, że w tej grafice ten Underground wygląda świetnie. I tym bardziej to wszystko tak powróciło, że aż mam ochotę znowu w tę grę zagrać. Może już nie będę jej przechodził, bo zrobiłem na YouTubie dwa podejścia, ani razu nie dokończyłem. Za pierwszym razem było coś takiego, że tam się coś zbagowało, z tego co kojarzę, albo ja czegoś nie potrafiłem ogarnąć i po prostu tej gry przejść. Natomiast za drugim razem coś innego się wydarzyło. Nie wiem, czy to ja po prostu stwierdziłem, że już gra się tak słabo ogląda, że nie ma sensu tego dalej kontynuować, albo też wy pisaliście, że wolicie GTA. No jakoś tak to było, już nie pamiętam, było to w każdym razie dość dawno temu. Na sprincie mam w miarę szansę, także nie jest źle. No ale przede wszystkim tak samo jak podczas pierwszego wyścigu oceniam miasto. I miasto, powiem wam też zupełnie szczerze, że no sama rozkosz w czymś takim się ścigać. No mega mi się to podoba, no będę się podniecał tutaj po prostu na wizji cały czas, bo no coś świetnego. Ja osobiście tę grę odpaliłem jeszcze zanim tego moda zainstalowałem i potem od razu jak zainstalowałem też odpaliłem. No i był taki przeskok, no to jest w ogóle coś zupełnie drastycznego, to może złe określenie, tak się ugryzłem w język, no ale jest to naprawdę duża zmiana i łatwo dostrzec wiele takich pozytywnych zmian. Ogólnie co do samej instalacji tego moda, to jest to dość proste, jest wiele poradników na internecie, na YouTubie, także nie będziecie mieli z tym najmniejszego problemu. Jest to oczywiście, znaczy wiele tych poradników jest w języku angielskim, no ale wszystko jest pokazywane jakby na ekranie, więc no nawet jak nie znacie angielskiego, to nie będziecie mieli zbyt dużych problemów z tym, żeby po prostu sobie tą instalację samemu ogarnąć i ja jakby nie muszę tutaj wam w niczym raczej pomagać. Podobnie jest zresztą z znalezieniem tego moda w internecie. Kurczę, no tak mi fatalnie idzie, naprawdę dawno nie grałem. Ponadto chyba ostatnim samochodem, jakim jeździłem w tej grze, był Mitsubishi Lancer Evo 7 w tej grze jest? Chyba tak. No i on był dużo szybszym samochodem, ja go stuningowałem na ten poziom, a ten Eclipse delikatnie odstaje, dlatego też ci przeciwnicy sobie nieco lepiej dają radę. No oczywiście wiem, że słaby się tłumaczy, ale jest to tam jakieś moje takie usprawiedliwienie. No znowu kończę ostatni, no masakra. Natomiast tak pod kątem tego przejazdu, no po mieście, no znowu się powtórzę, no naprawdę wow, zmiana na mega, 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 mega duży plus, bo jest to zupełnie inna grafika niż to, co mamy właśnie w takiej zwykłej wersji tej gry. Pewnie tak część z Was się zastanawia delikatnie, dlaczego Wam to w ogóle pokazuję. Mój kanał to GTA, a tu nagle NFS się pojawia. Kiedyś tam jakieś NFS-y się pojawiały, ale niezbyt dużo. No pokazuję Wam to dlatego, ponieważ uważam, że warto po prostu tego moda wytestować. Poza tym wiem też, że duża część z Was gra w NFS-y, lubi tą serię gier. I dlatego też, jeżeli no, nie mieliście okazji po prostu tego wszystkiego przetestować, to jak najbardziej Wam polecam. Tym bardziej, że no po pierwsze nie trzeba mieć jakiegoś tam mega zajebistego kompa, żeby to wszystko odpalić. Oczywiście no muszą być to ciutkę lepsze, musi być ciutkę lepsza specyfikacja, niżeli na takiej zwykłej wersji Undergrounda z płytki, co sobie zainstalujecie i macie tą standardową grafikę. Natomiast no nie jest potrzebny komp z NASA, umówmy się. No dobra, pojedziemy sobie jeszcze drift. Mam ochotę zobaczyć właśnie takie miasto z góry podczas driftu. To jest zajebisty widok. No i na tym modzie to rzeczywiście może wyglądać mega, mega fajnie. No a ponadto może w końcu mi się uda coś wygrać, bo w drifcie nigdy nie byłem jakiś tam mega zły, chociaż fakt faktem Eclipse moim zdaniem nie jest to idealny samochód do właśnie tego rodzaju wyścigu, chociaż idzie całkiem, całkiem w porządku. Wypadałoby gdzieś jakąś strefę złapać, żeby tych punktów ciutkę więcej było. Właśnie mu tak aż bardzo tej dupy nie zarzuca, Boże. I strasznie łatwo też moim zdaniem przesterować. I oczywiście zamiast się skupić i spojrzeć, jak to miasto wygląda, to ja się skupiłem na wyścigu, ale no jakby nie było, jest to NFS. Uuu, shit. Jakby nie było, właśnie wyścigi są najważniejsze. No może jakoś uda się wygrać, będzie na pewno blisko. Zobaczmy, całkiem fajnie, dobra. Widać tam w oddali miasto, ale jeszcze się skupię. No nie udało mi się wygrać, chyba trzecia pozycja, ale byłem blisko. 66 tysięcy miał gościu na pierwszym miejscu Skyline'em, ja byłem trzeci, 62 645, także całkiem spoko. Zobaczymy za chwilę, gdzie nas zespawnuje, bo być może będziemy mogli sobie w dół zjechać i to miasto zaobserwować. Zobaczcie, że tak, widać tam to całkiem nieźle. Ja jak wjeżdżałem na tą górę, to jakoś zbytnio właśnie nie zwróciłem na to uwagi, a tak naprawdę jakbyśmy sobie już wcześniej jechali w dół i tego driftu nawet nie ruszali, to i tak byśmy mogli całkiem fajnie sobie ten widok ogarnąć tutaj. Tak, no miasto w oddali wygląda kozak. Za chwilkę jeszcze miniemy ten zakręt tutaj w lewo. Nie powinno być aż tak dużo drzew i sobie to zobaczymy dokładnie. Chociaż nie, no jest budynek. Kurczę, no jak się drzewa skończyły względnie, to się budynek zaczął. Zobaczymy jeszcze, Jak tu skręcę w lewo, czy nie będzie jakiegoś takiego lepszego punktu do zobaczenia tego miasta. Powiem wam, że sobie tak jeżdżę, ale tak no nie potrafię zbytnio takiego punktu znaleźć, skąd to miasto będzie fajnie widoczne. Tu nawet wygląda to całkiem spoko, tak jak rzucamy sobie właśnie okiem delikatnie w prawo. No to nawet coś tam widać, tak? Ale żeby tak całe miasto w pełnej okazałości zobaczyć, zobaczmy tutaj, no to już wygląda to mega spoko. Naprawdę można tak sobie stać i chillować. Ej nie, ale naprawdę jest takie wrażenie, jakby się patrzyło na takie jakieś fajne, duże amerykańskie miasto. No bo na tym modzie no zupełnie inaczej to wygląda. No wiem, że przechwalam wręcz tego moda, ale tak jak powiedziałem już chyba na początku odcinka, no zrobiłem sobie takie porównanie, no i różnica jest diametralna. Zupełnie, zupełnie inna gra na tym modzie i bez tego moda. Wjeżdżamy sobie właśnie na górę. Ja ogólnie jadę jeszcze przejechać sobie jeden drift. Za chwilkę się zwrócimy jakby w przeciwną stronę, ponieważ chcę zobaczyć, czy tego miasta jakoś tak fajnie nie widać. Wiem, że strasznie się uparłem, ale no mega mi na tym zależy, żeby jakoś tak to miasto z oddali zobaczyć, no bo domyślam się, że widok będzie naprawdę niesamowity. No a ponadto przejadę sobie jeszcze właśnie jeden wyścig typu drift. Jak już wbiłem do tej gry i tak dobrze wygląda, to muszę jeszcze chwilę z tego pokorzystać i sobie pograć, bo potem pewnie nie będzie czasu, tym bardziej, że mam mnóstwo odcinków dla was do zmontowania i muszę jeszcze parę innych rzeczy zrobić. Zobaczmy teraz, chwilę będziemy w dół jechać. Tak, to miasto tam fajnie w oddali widać, ale nie wiem, czy nie trzeba by było jeszcze wyżej wjechać, wiecie? Ja sobie to potem jeszcze przetestuję. A póki co pojedziemy sobie jeszcze na koniec tego odcinka jeden drift, bo muszę coś wygrać, tak? Nie będzie, że nagram cały odcinek i nic nie wygram, no nie, na pewno nie. No dobra, startujemy sobie drift. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się wygrać. Chociaż z tego co widzę 350 tysięcy punktów, no to Eclipse, moi drodzy, może być Mission Impossible, totalnie. Aczkolwiek no jakoś tam postaram, żeby ten jeden odcinek, znaczy jeden odcinek, jeden wyścig w tym odcinku zwyciężyć. Mam nadzieję, że tu będą takie strefy, jakie gdy będziemy łapać, to będziemy dostawać naprawdę duże ilości punktów. I z tego co widzę, już taka jedna strefa pojawiła się na mapie. Zaraz sobie na nią tutaj w prawo wjedziemy. No i powinno być całkiem spoko, tylko żeby tu czegoś nie zwarzywić. Ile punktów będzie? 60 chociaż udało się 60 zdobyć, także jest całkiem spoko. Jest to przynajmniej całkiem niezła zaliczka do tego, żeby ten wyścig właśnie wygrać. Chociaż jak tak dalej będę robił, to może się to oczywiście nie udać. No z tego co widzę na mapie właśnie pojawiła się ta druga taka fajnie punktowana strefa, także liczę na nią dość mocno, tutaj żeby się tylko nie rozwalić. No i zobaczymy, zobaczymy. Ona się już tu zaczyna wcześniej. Oj, oj źle, oj źle, będzie mało punktów.
Ale próbujemy. Chociaż ze 100 tysięcy, żeby było. O, 112. I się prawie rozbiłem, ale udało się jednak w tą ścianę nie przywalić. Zostało jeszcze 50%, niespełna, 44 w tym momencie. Także jeżeli by się pojawiła jeszcze jedna taka strefa, gdzie możemy tak solidnie zapunktować, to raczej problemu nie powinno być. Chociaż w sumie już nie powinno być problemu. O, udało się nie rozbić, ale fart, ojeju. No i zostało mi 50 tysięcy do zdobycia, niespełna, także jest duża, duża szansa, że uda mi się chociaż jeden wyścig tego odcinka wygrać. No moi drodzy, powiem wam szczerze, że z każdym zakrętem moja szansa na wygranie tego odcinka, znowu chciałem powiedzieć, tego wyścigu w tym odcinku rośnie, aj, aj. A już by było, 18 tysięcy, to by mi zostało 1000 punktów. Nie no, muszę się postarać, muszę to wygrać, będzie taka wioska, jak ani jednego wyścigu nie wygram. A jeszcze jak ktoś się przyczepi, że drift to nie jest wyścig i że tak naprawdę żadnego wyścigu w tym odcinku nie wygrałem, to blokuję taki komentarz. No. Udało się. No dobrze, moi drodzy, tym oto pozytywnym akcentem, czyli wygranym wyścigiem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się jak najbardziej podobało. Zachęcam jeszcze raz gorąco do sprawdzenia tej modyfikacji. Mod graficzny moim zdaniem, tak jak powiedziałem już wielokrotnie podczas tego filmu, jest świetny. Każdemu polecam. Tymczasem ja oczywiście zachęcam do zostawienia lajka, komentarza pod tym odcinkiem, no i do oglądania innych filmów, a także na wpadnięcie na kolejne, które dopiero się pojawią. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!